Człowiek, mój tato.
Mój tato. Mój tato.
Proszę, proszę, kurwa. Ja bym się kurwa nie dał!
No, masz rację, masz rację.
Piotruś, kurwa!
Piotruś, pozamiataj coś, po Piotruś! Pozamiataj tutaj ładnie. Piotruś ładnie zamiata nam tutaj drogę.
Kurwa! Zabij!
Tak.
Niemcy, kurwa! Ja nie dam!
Kurwa, ty Niemcu, ty!
Niemców!
Niemiec!
Gebel! Gebel!
Kurwie!
Polska!
Ja pierdolę.
Niemiec!
Ty Niemcu, ty!
Platforma Obywatelska to Żydy i Niemcy, kurwa!
Bier, bier to! Teraz przyjdzie policja i mi dać ty do więzienia.
No teraz przyjdzie policja, to mówimy, że to nie ja!
Sorry. Jak przyjdzie policja i do więzienia idę, to ja pamiętam.
Przepraszam.
Słusznie.
Nie mów tak, kurwa, bo pójdziesz do więzienia, z kim ja kurwa na pole wyjdę?
No, masz rację.
Pojebany, kurwa, ty jesteś!
Nie pójdę, kurwa, w chuja zrobię!
Nie pójdziesz, chuja zrobimy!
Mariusza! Mariusza!
Mariusz! Mariusz!
Mariusza!
Kurwa!
Petarda ten facet. To mu się podgadał ten Też mi się podoba.
Mario!
Mario!
Nie mogę.
Mario! Mario! Kurwa, no spierdalajcie od mojego drzewa, kurwa! Pierdolone, jebane, kurwa, no!
Kurwa, co się dzieje?
Pierdolę! Dzwonię po Michała, pierdolę!
Dzwoń!
Dzwonię po Michała, zostaniemy sami najprościej, jak Michał wszystkich zapierdoli.
Nie przeczyta.
O kurwa, wszyscy!
Który? I co? Który ty mi do mojego sąsiada? Ja mówię tak, on Kowalski. Chodź, koleś ma strzelano.
Znaczy to Kowalski lata.
Lata, ale tak.
Jak Hulk Hogan, Hulk Hogan w Ruszynia.
Jak frisbee. Kowalski, Kowalski frisbee. Jak kurwa, to co zrobiłem z Sporty z Michaelem Jordanem.
Ale kurwa, lepiej nie robiłem trzeba obok kitana przyjść. Ale chuja zrobiłem, kurwa.
Ale <laughs> dobre, dobre! Ale wyszło, bo się w chuja zrobili, dobre.
No kita sobie miał przyjść.
To pięknie.
Przepięknie. Rozstrzelałem was, kurwa, nie żyjecie, jesteście spektator.
Widzicie, jak dzisiaj się, jak dzisiaj się prawie spóźniłem na ten, na maturę, to powiedziałem, że zemdlałem w autobusie.
Oni są spektator, a my jak counterterrorist.
No tak mi teraz kurwa nie chuja zrobiłem. Chipsa?
Ja wezmę. Nie ma.
Chipsa? Chipsa? To się chipsa kurwa? Chipsy! Moja babcia mówi kurwa chipsy.
A moja babcia nie żyje.
Ale to prawda.
To wyszło najlepiej na mnie. To na moją babcię.
Ja zawsze mogę kurwa zrobić tak.
Tam jest tam.
I kurwa i co? Jak Counter Strike.
Z dupy byłeś na pogrzebie mojej babci.
Co wziąłem?
Ej, co tam ma czopery w ogóle?
Przegiąłem. Przepięknie. Mój tata wam potem dziękował za to, więc już wam przekazywałem.
Człowiek w spodenkach czy w
Junior!
Wow! Junior! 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 Misiek! Misiek!
Te kurwa palka debil! Palka! Palka debil!
Ej,
Rower pikuś. A kurwa, spisa kurwa jakoś siema.
Siema. Siemanko.
Będę, ale nie teraz, nie w tym momencie. Siema.
Siema, siema Juniek. Już wszystko kręcone, już widzę.
Tak, tak, tak.
Siemka.